Mają wątpliwości, czy konkurs na stanowisko kierownicze w gdańskim schronisku Promyk odbywa się zgodnie z prawem. Placówka odpowiada, że zarzuty radnych są krzywdzące.
Władze gdańskiego schroniska dla bezdomnych zwierząt Promyk ogłosiły konkurs na stanowisko kierownika placówki. Zdaniem radnych Prawa i Sprawiedliwości, a także prezes Fundacji Łączy Nas Polska Natalii Nitek-Płażyńskiej, konkurs na to stanowisko nie jest transparentny.
Mamy do czynienia prawdopodobnie z ustawionym postępowaniem pod konkretną osobę, która spełnia te wszystkie naprawdę zawężające wymogi.
Jakie konkretnie?
Ma mieć wykształcenie wyższe zootechnik, zarządzanie placówką jednostki samorządu terytorialnego, zarządzanie zasobami ludzkimi. No to już jest bardzo zawężające, prawda? Prawda? Myślę, że w Polsce niewiele mamy takich osób, które mają takie specjalizacje łączące zupełnie różne dziedziny.
W moim odczuciu, gdyby tam był zapis dotyczący doświadczenia w wolontariacie jako takim, można by to było jeszcze tłumaczyć, ale jeżeli patrzymy na wolontariat w gdańskim schronisku, no to jest takie ryzyko, że osoby, które współpracowały z wolontariuszami, mogą mieć nie do końca wyjaśnioną swoją sytuację z przeszłości.
Jednak to nie koniec nieprawidłowości, do jakich miało dochodzić w schronisku. Oskarżenia są poważne.
I tam była zawsze patologia. Był taki czas, kiedy myślałam, że będzie lepiej. Uważałam, że jak to będzie jednostka budżetowa pod nadzorem dyrektora zoo Targowskiego, zacznie być dla zwierząt coś lepiej. Nie jest lepiej, jest tak, tak samo źle. Chcę powiedzieć, że ci pracownicy, którzy są i którzy są, decydują w jakikolwiek sposób na temat schroniska, są zawsze ci sami pracownicy. Jeżeli spośród nich ktokolwiek miałby być kierownikiem schroniska, to znaczy, że chcemy utrzymać tę patologię.
Schronisko Promyk prawnie podlega pod Gdański Ogród Zoologiczny, a ten sprawę komentuje tak. Chcemy, by placówkę prowadziła osoba doświadczona i znająca się na funkcjonowaniu tego rodzaju obiektów. Ocena pani Płażyńskiej i państwa radnych jest krzywdząca i niesprawiedliwa, przede wszystkim dla pracowników schroniska, którzy każdego dnia dbają o bezdomne psy i koty. Konkurs na kierownika schroniska Promyk ma być rozstrzygnięty jeszcze w tym miesiącu.